Witajcie! W końcu mam nadzieję, że już będzie wszystko w porządku z tą kartą i z tą, z tą kamerą, bo powiem wam, że już tracę powoli nadzieję i już byłem pytać o nową kamerę, bo tam mi co chwilę jakieś psikusy robi. Eee, cztery albo pięć filmów straciłem. Eee, bo po prostu kamera mi zjadła, e, zjadła mi zawartość. E, a to coś z kartą, wymieniłem kartę. Okazało się, że karta w porządku, że to wina kamery. E, zobaczymy, zobaczymy, jak coś to trzeba będzie jak pomyśleć o jakiejś kamerze. E, dzisiaj mamy piątek, już wam powiem godzinę którą, piątek dwudziestego pierwszego lipca. E, mam nadzieję, że uda mi się to przed niedzielą dodać film. Tutaj macie rzepak położony. E, tak, to jest działka, około której przejeżdżaliśmy, działka po tej trawie, e, po tej futernowie, na której była ta nieudana kukurydza. E, żniwa u nas, można powiedzieć, że to jest taka cisza przed burzą dzisiaj, znaczy no dzisiaj ogólnie teraz. E, powoli, powoli ktoś tam na tych słabszych działkach, kto ma słabsze, coś tam, e, głównie chodzi mi o rzepaki, to coś tam próbuje uszczknąć. Jęczmienia ozime są wykoszone, ja jak wiecie w tym roku nie mam jęczmienia. E, mamy, mamy tylko rzepak i pszenicę i właśnie odnośnie rzepaku będzie ten początek tego filmu. E, mianowicie mam jedną działkę, na której ciężko jest dojechać i po prośbie takiego znajomego dojeżdżam do tej działki. Tam mamy osiemnaście albo dwadzieścia arów, to jest e, taka, wiecie, śmieszna, śmieszna powierzchnia, ale no jak się zbiera, to się zbiera wszystkie działki, nie ma, że się, że się wydziwia, że tam mi pasuje, tam mi nie pasuje. E, także, e, także wiecie, trzeba wszystko, wszystko obrabiać. No i z, kolega, który kosi właśnie tam po sąsiedzku przez granicę, też kosi rzepak właśnie. I dzwoniłem do niego, poprosiłem, mówi, że no to wjadę ci, wjadę ci i skoszę. No bo też tam jest problem, tak jak wspomniałem, z dojazdem. Zresztą sami zaraz y, zobaczycie, pokażę wam jak to wygląda. Y, kombajn, który kosi, jest to, y, jest to Claas Avero sto sześćdziesiąt Sebastiana. Y, na polu wam może coś więcej nagram, jak tam będzie kosił po sąsiedzku. Y, chcę to wyciąć, no bo później nie będę, nie będę prawdopodobnie no Sebastianowi mówił, nie będę go ściągał nie wiadomo skąd, a ma założony stół, kosi rzepak, no to, no to szkoda takiej okazji, jak to się mówi, nie wykorzystać. Ja za sobą, jak widzicie w lusterku i tutaj z tyłu mam zapięte, e, mam zapiętą wieltonkę E, od pana Robka, do którego zawiozę ten rzepak. Nie mam, cena dzisiaj rzepaku to tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt brutto. Wczoraj, wczoraj rzepak, bodajże w czwartek albo w środę, chyba w środę, wczoraj tę, tę, tą cenę widziałem. Wczoraj bardzo fajnie, przepraszam, w środę bardzo fajnie rzepak wystrzelił na ponad pięćset euro. pięćset osiem był na giełdzie, pięćset sześć, no zależy. E, więc cena fajna. E, na dzień dzisiejszy u nas w okolicy cenę mamy, tak jak mówię, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt to jest cena tak zwana dnia. A jak będzie dalej, no to zobaczymy. Yy, zobaczymy, no nic nie poradzimy, zobaczymy. Sebastian może ma wilgotnościomierz w kombajnie. Zobaczymy, jak ten rzepak yy, wygląda. Pomimo tego, choćby on był nawet tam delikatnie wilgniejszy, to i tak będę chciał go skosić, choćby miał te dziesięć trzy, dziesięć trzy właśnie dwanaście, to tam jakieś potrącenia się zrobi, ale żeby to właśnie wykosić, no bo... No bo trzeba to skosić, tak? Trzeba to skosić, yy, bo inaczej nie będzie jak wjechać. Właśnie widzicie tutaj yy, za, za zgodą właśnie yy, Artka przejeżdżam sobie tutaj przez jego działkę. Yy, no i kombajn też, yy, kombajn też tędy, <clears throat> też tędy musi wjechać. Kombajn też tędy musi wjechać. Więc co? <clears throat> Ja tu wjeżdżam. Widzę, że już ma na przyczepie coś wysypane. Yy, także ja tu gdzieś stanę z boku, żeby im nie przeszkadzać. Yy, <clears throat> jak widzicie tutaj chłopaki działają, rzepak, rzepak fajny. Niziutko widzę Sebastian goli, bo rzepak nie jest jakiś bardzo wysoki. Także co? Tutaj Wiktor stoi New Hollandem, a ja idę, pogadamy i tyle. Coś wam później jeszcze dogram. Mamy pokoszone ten nasz P G R, tak zwany. Ja się tak śmieję z tej działki. E, jedziemy odprowadzić tutaj chłopakom, bo koszą dalej rzepak, bo u nich się nadaje. Nasz miał dziewięć jeden, dziewięć cztery wilgotności, więc tak na pograniczu troszkę zbyt wilgotny. No ale skosiliśmy tak jak wam mówiłem, bo było trzeba. E, no i tak. E, skoszone tam było, nie powiem wam dokładnie, bo w kombajnie nie chodzi licznik hektarów. Znaczy no liczy, ale nie wiem, czy Sebastian patrzy na to, czy nie. Więc e, skoszone było siedemnaście albo osiemnaście arów, nie wiem, bo takie coś jest w tej działce. Z tej działki ukosiliśmy siedemset sześćdziesiąt kilo. Więc zaraz, <clears throat> e, zaraz to podzielimy, jak to wygląda. Zaraz to zobaczę, policzę. E, I wam powiem.
siedemset, o, nawet wam pokażę w historii. Tyle ważyłem na pełno, minus to, co ważyłem na pusto, to jest siedemset sześćdziesiąt kilogramów. I teraz to zero, no, siedemset sześćdziesiąt kilogramów podzielić na zero przecinek osiemnaście hektara to jest cztery tony dwieście z hektara. Czyli cztery dwieście dwadzieścia dwa tam, no, no wiecie, o co mi chodzi. I tak, taki plon, te cztery dwieście, to jest szacunkowe, znaczy szacunkowe, tyle wyszło z tamtej działki. Ale ja się nie spodziewam, że tam będzie jakaś e, rewelacja. Nie ma czego oczekiwać zbyt wiele, to jest raz. E, no bo tak jak mówię, to jest takie, wiecie, e, działka nie jest miarodajna, jest skoszona jedna, jedna odmiana. E, była tam, była tam, jest. E, teraz to już można powiedzieć, że była. E, było tam e, tempo z Rapula, e, także, także no nie wiem, tu wam pokażę e, kawałeczek wjadę, nie wiem jak to chyba objadę raz dookoła za kombajnem, e, raz za kombajnem, albo tu może cofnę i pokażę wam, jak Sebastian tu kosi, e, jak Sebastian tu kosi. Tutaj jest rzepak e, naprawdę ładny, bujny, fajne, fajne łuszczyny, tutaj uartka, naprawdę ładnie zdrowiutki, zieleniutkie łodygi, naprawdę ładnie wygląda. E, tam w oddali jedzie Avero, ale go nie widać, więc jak tu przyjedzie bliżej, to wam coś e, pokażę. A na razie ja cofam, żeby ta przyczepa tu nie przeszkadzała za bardzo. No i co, chłopaki koszą. Taki kawałeczek wam dogram. Jak to wygląda. Avero fajne, małe, sprytne. Na nasze działki coś pięknego. No i dobra, kończymy. Ja jadę do krów, a chłopaki tu działają.